Dobry, witam Was z Tesli Model S90D z 2017 roku. Z Korkownicy, czyli obwodnicy Trójmiasta. Najpierw wyjazd z domu 3 km do obwodnicy zajął mi 17 minut. Zużycie kosmiczne 571. No a teraz tutaj prace drogowe na węźle południe i też obwodnica idzie bardzo powolutku, ale już lepiej niż tam. Kowale to jakiś dramat. A jest godzina 8:10 we wtorek. To nie jest już jakaś godzina mega szczytu, bo szczyt zawsze był przed 8. Wczoraj w Gdańsku opady deszczu i dramat po prostu. Jedna ulica na południu Gdańska zamknięta spowodowała przeogromne korki na całym południu. To jest jakieś nieporozumienie, co się dzieje w tym Gdańsku. Tyle samochodów i tak mało dróg. Ale przechodząc do pozytywów, jadę dzisiaj w okolicy Warszawy
Prace drogowe. 600 metrów.
z dostawą tej pięknej czerwonej strzały. Autopilot 2.0 z rozszerzonym pilotem pozwoli mi przyjemnie.
Oznakowanie w okolicy.
Dobrze, dziękuję Janosik, dziękuję, dziękuję za wszystkie informacje. Wiem, że są roboty drogowe. Nieoznakowani mi tu nic nie zrobią, jak jadę poniżej dopuszczalnej prędkości. W każdym razie jadę w okolice Warszawy z dostawą tej pięknej czerwonej strzały. Mam 93% w baterii. Jako że jest to 90,
Prace drogowe. 600 metrów.
to bez problemu dojadę do Ciechocinka, a BRP mówi, że na 26%. Jedno ładowanie w Ciechocinku do 80% pozwoli mi dojechać bez problemu na miejsce. Pewnie zapytacie, czemu jadę do Warszawy A1 przez Ciechocinek.
Potwierdzam. Prace drogowe.
No dlatego, że ten samochód ma darmowe ładowanie na stacjach Supercharger, więc wolę ładować się za darmo w Ciechocinku. A kilometrowo tyle samo wychodzi, bo nie jadę do samej Warszawy, tylko na zachód Warszawy, więc można jechać też A1 i A2 przy porównywalnych prędkościach przelotowych i no i ładowarka jest akurat w połowie drogi, a na S7 musiałbym się dwa razy ładować. Najpierw MOP Majdany Wielkie, potem Malinowy Bzyk.
Tak tutaj wyglądają te roboty drogowe na właśnie węźle Południe. Chyba jeszcze 2 lata potrwają, a 2 lata już trwają. Będzie obwodnica
Nieoznakowanie w okolicy.
metropolitalna Trójmiasta. W każdym razie od teraz 170 km, półtorej godziny przewiduje Google Maps, godzinę 20 ABRP. Z prędkością 140 na tempomacie autopilot zawiezie mnie do Supercharger Ciechocinek. No i już jesteśmy na autostradzie bursztynowej. A1 Amber Go, już jakaś Skoda chce jechać szybciej. Tak działa autopilot rozszerzony. Daję mu kierunek, a on sobie zmienia pas. Tylko co tu się dzieje? Tu się dzieje jakieś zwężenie jazdy. Ja cię. Skoda musi oczywiście jechać szybciej niż 140, no bo to jest za mało na autostradzie, gdzie jeszcze jakieś roboty drogowe się odbywają, no wiadomka. Zaraz kurwa jeden w drugiego wjedzie. Dramat po prostu na tych polskich drogach jest dramat. Autostrady w Niemczech 3 km przed tym robotą byłaby informacja o tym, że jest robota drogowa. U nas a kilometr przed wystarczy, to i tak dobrze. O, Skoda już tam nie może wytrzymać, już prawo, lewo, wszystko kręci, żeby tylko być pierwsza, żeby tylko jechać szybciej niż 140. O, jest! Zwolniło się. Miejsce przed Skodą. Skoda wciska gaz w podłogę i jedzie. Na razie zużycie 20 km i 30 minut 308. Tak, potwierdzam zmianę pasa.
Delikatnie trzeba ruszyć kierownicą. O, minął czas. Na początku autostrady zmiany pasów za bardzo nie mają sensu, bo to co chwilę coś jedzie wolniej i to dużo wolniej. W stosunku do 140, 90 to jest przepaść. Inni jeszcze wyprzedzają te 90, więc też blokują. Może się uda, że nie. O, trochę wolnej przestrzeni. Można zmienić pas. Nie wiem, czemu on nie wykrywa tego. Kolejny oczywiście więcej niż 140 musi lecieć, no bo przecież on nie ma czasu. Ja chcę zmienić ten pas. Daj mi go zmienić. Dziękuję. Kolejny super szybki samochód, Volvo tym razem, też na warszawskich oczywiście. O, kolejny, Arteon tym razem. Ja 140, on 180. Brawo, brawo. Kolejny wół, który jedzie szybciej niż przepisy pozwalają i mnie blokuje. Ja 140, on się oddala. Sialala. Sialala. Pierwsza godzina minęła. 92 km zrobione na zużyciu 305, 30,5 kWh na setkę. 6 stopni na zewnątrz. Ciut, ciut deszczyku. 40% baterii poszło na 92 km, więc zasięg w okolicach 220-230 km na 100%. Niestety tak to jest zimą. Wiatr wieje, deszczyk pada. Trochę energii na ogrzewanie idzie, ale głównie jednak silnik zabiera większość.
Już kolejna Skoda. Szybciej niż 140. Oczywiście na W, no bo jakby, że inaczej. Przecież to są najszybsze samochody w Polsce. Te na W. Służbowe one się nazywają. To nie są prywatne samochody. Większość Skód na W to jest własność banku. Mijam właśnie MOP Malankowo, McDonald's Mall i ładowarka Greenway. Tam w tyle. 120 km, godzina 12, zużycie 302. I kolejny samochód szybszy niż 140, tym razem Mercedes na GD. Tam już jakiś kolejny pędzi, ale ja tu dojeżdżam do tira. Tesla pokazuje, że dojadę na 18%, a BRP, że na 20% zostało 48 km do Supercharger Ciechocinek. Za pół godziny powinienem tam być. Jest i kolejny CBR tym razem. Toyota. To Toyota Bus. Z paką. I leci 100... A nie, nie z paką. To jest 8-osobowa albo 9. I leci 150. 7 stopni. Wiatr w twarz i zużycie 30 kWh na setkę. Takie to są te starsze Tesla Model S.
Oczywiście 100 na godzinę na autostradzie to jest karygodne ograniczenie. Jak tak można? GWE, SG, GDA muszą jechać szybciej. Co z tego, że bramki za kilometr. Trzeba napierdalać do końca i hamulec, dzida. Masakra. Już za Ciechocinkiem było piękne słoneczko, no niestety, naładowany do 90% w Ciechocinku lecę do klienta. 200 km w 2 godziny pokazują nawigację. Nie będę jechał do węzła Stryków, trochę wcześniej już w Kutnie zjadę i podłączę się pod A2 bliżej Warszawy. Skrócę sobie o 20 parę kilometrów. Google Maps 179, a ABRP i Tesla 203 km pokazują, więc 24 km mniej, no i zdecydowanie wolniejszą trasą. Da mi oszczędność około 10-12% baterii. Powinienem dojechać na miejsce na 16, może 17%, zobaczymy. Póki co fatalna pogoda na A1, rozpadało się 8 stopni, ale widoczność dobra, więc można jechać 140 na autopilocie. 24 km, 12 minut i Phantom Braking Tesli, brawo. Nie wiadomo czemu, nie wiadomo po co. Zaczyna hamować na lewym pasie. Prawdopodobnie ciężarówki, które są na prawym pasie, są zbyt blisko osi i według niego zahaczymy o nie. Oczywiście nic takiego nie ma miejsca, no ale systemy bezpieczeństwa Tesli ponad wszystko. O, 25 km, 13 minut, zużycie 303, a dzisiaj 206 km na zużyciu 29 kWh na setkę.